Rejestrowanie rozpoczęcia pracy. Aby zarejestrować swój czas pracy, logujemy się do systemu. Przechodzimy do funkcji Dane pracownika. Wciskamy klawisz Start. Czas pracy jest już liczony. Opcjonalnie u dołu ekranu możemy wybrać zadanie, nad jakim będziemy pracować. Podobną funkcjonalność zapewnia również aplikacja MobileInfo. Możemy skorzystać z widgetu, wciskając Start lub Stop. Alternatywną możliwością jest przejście do aplikacji, następnie do funkcji Rejestracja, wybranie odpowiedniego kierunku przejścia, wejście lub wyjście. Dostępne są również rejestracje specjalne. Po wyborze kierunku naciskamy przycisk Dodaj rejestrację. Ponadto aplikacja umożliwia bardziej zaawansowaną obsługę rejestracji pracy zdalnej wraz z rejestracją pracy nad konkretnym zadaniem, zleceniem czy też projektem. W tym celu przechodzimy do funkcji Zadania, gdzie w dolnej części ekranu możemy wybierać zadania, nad którymi będziemy pracować, przełączać się pomiędzy nimi, czy nawet zakończyć pracę.